Witam Państwa bardzo serdecznie. Stadion przy ulicy Jurowieckiej w Białymstoku. Decydujący mecz, można powiedzieć najważniejszy mecz sezonu. Ostatnia kolejka rozgrywek drugiej ligi Jagiellonia Białystok, żółto-czerwone stroje i drużyna chorzowskiego Ruchu. Pojedynek ten wzbudza niesamowite emocje. Walka toczy się o miejsce w pierwszej dziesiątce. Pierwsze 10 zespołów, zespoły z pierwszej dziesiątki zapewnią sobie byt drugoligowy bez konieczności rozgrywania baraży. Sytuacja przed tym spotkaniem: Ruch 35 punktów, Jagiellonia 34, a Piast Gliwice już na miejscu 11 33 punkty, ale dzisiaj Piast podejmuje zespół wrocławskiego Polaru. Już obie jedenastki na środku boiska. No i to właśnie Piast jest zdecydowanym faworytem tego meczu. Tak więc wszystko wskazuje, no zobaczmy, Wojciech Kobeszko wystartował, popełnił jednak mały falstart. Sędzia prosi raz jeszcze zawodników na środek. Jagiellonia musi ten mecz wygrać, chorzowskiej drużynie wystarczy remis. I już obie jedenastki rozpoczęły. Oto składy drużyn. Ruch w bramce Kołodziejczyk, następnie w obronie Jarczyk, Mosór, Szyndrowski, Cecot, Fornalik, Bartos, Mizia i w przodzie grają Suker, Błażewski i Ćwielong. Zespół białostockiej Jagiellonii już w ataku z numerem 23. Faulowany w tej chwili zawodnik białostockiej Jagiellonii. I popatrzmy, jedna z pierwszych akcji naszego zespołu. Wojciech Kobeszko dośrodkowuje jednak rzut rożny. W bramce Olszewski, w obronie Kulik, Zalewski, Warakomski, Kośmicki. W takim zestawieniu rozpoczęła białostocka Jagiellonia. Następnie Dzienis, Chańko, Spejchler, Sobolewski, Danielewicz i Kobeszko. W tym zestawieniu wyszła jedenastka żółto-czerwonych na boisko. Prawie 5000 widzów zgromadzonych na stadionie. Piątkowe popołudnie. Rzut rożny dla białostockiej drużyny. Popatrzmy, dośrodkowanie, tam łapie piłkę bramkarz chorzowskiego Ruchu. Piłka wpada do bramki, jednak sędzia odgwizduje faul, nie ma bramki. Robert Speichler egzekwował rzut rożny. Tu widzimy podenerwowany Witold Mroziewski. Ryszard Kołodziejczyk, bramkarz zespołu chorzowskiego Ruchu, ma 39 lat, a to kolejna z okazji. Rzut wolny dla białostockiej Jagiellonii i kolejna niepewna interwencja obrońców chorzowskiego Ruchu. Niestety po raz kolejny piłka mija bramkę. To najciekawsze fragmenty pierwszej połowy. Ponownie rzut rożny dla białostockiej Jagiellonii. Wrócę do wątku. Bramkarz chorzowskiego Ruchu powrócił po kilkuletniej przerwie do bramki. Bronił na boiskach Ekstraklasy jeszcze w latach 90., a nawet pod koniec lat 80. był w kadrze zespołu, kiedy występował w niej jeszcze Krzysztof Warzycha.
Oczywiście w jedenastce chorzowskiego Ruchu. To kibice najwierniejsi, fani białostockiej Jagiellonii dopingują swój zespół. Stawka jest niebagatelna. Tylko zwycięstwo, tylko zwycięstwo pozwoli Jagiellonii utrzymać się bez baraży. A to nieliczna garstka kibiców chorzowskiego Ruchu, grzecznie zachowująca się grupa kibiców niebieskich. Komentatorzy radiowi z Białegostoku, Jurek Kułakowski, Marek Gąsiorowski. I jedna z najlepszych sytuacji w pierwszej połowie. Wojciech Kobeszko wyszedł sam na sam z bramkarzem. Niestety Kołodziejczyk nie dał się zaskoczyć. Tutaj poprawiał jeszcze Dzienis, również nic z tego nie wyszło. To była najgroźniejsza sytuacja w tej części spotkania. Widzimy ławkę rezerwowych zespołu białostockiej Jagiellonii. No i kończy się pierwsza połowa, wynik 0-0. Tak więc nie jest to korzystny rezultat dla zespołu białostockiej Jagiellonii. Dodam, że drużyna Piasta Gliwice do przerwy prowadziła 2-0 z Polarem, a więc Piast miał już praktycznie zapewniony sobie byt drugoligowy. No i druga połowa meczu Jagiellonia-Ruch. Tomasz Reginis wszedł za Warakomskiego. Tak więc widać wyraźnie, że Witold Mroziewski postawił na atak. Trzeba strzelić bramkę. No i popatrzmy, atak białostockiej drużyny jest już Sobolewski pod polem karnym. Białostoczanie spokojnie rozgrywają piłkę, ale zawodnicy chorzowskiej drużyny w tej chwili właśnie w posiadaniu. Faulowany jeden z zawodników drużyny chorzowskiej i rzutem wolnym wznowią niebiescy, dzisiaj występujący na biało. Pojedynek sędziuje Marcin Borski z Warszawy. Delegacja Polskiego Związku Piłki Nożnej w licznym składzie wybrała się na to spotkanie. No i popatrzmy, kolejny atak białostockiej drużyny. Pierwsze minuty drugiej połowy. Piłka opuszczenie. Jeszcze nie opuściła boiska. Zobaczmy. I znowu białostoczanie. 47 minuta. W narożniku boiska jest Danielewicz. Dośrodkowuje, ale niestety nie było tam nikogo. Piłkę przechwycił Hańko. Hańko cały czas utrzymuje się przy piłce. Leży jeden z zawodników chorzowskiego Ruchu. Hańko strzela, broni Kołodziejczyk, ale dobija Reginis. Groźna sytuacja jeszcze nie zakończona. Kobeszko i gol! Proszę Państwa, mamy bramkę! 48 minuta spotkania. I tak właśnie Jagiellonia zdobywa prowadzenie. Wielka radość białostockich zawodników, szał radości na trybunach.
Ależ to była akcja. Strzał Jacka Hańki zza pola karnego. Cieszą się szalikowcy. Dobijał jeszcze Reginis, a w końcu doszedł do piłki, walczył, dośrodkował i był tam, gdzie trzeba Wojciech Kobeszko. A to meksykańska fala. No oczywiście pokazujemy fragmenty, najciekawsze fragmenty tego meczu. Meksykańska fala na stadionie przy ulicy Jurowieckiej. Wszystko wskazuje, że od następnego sezonu Jagiellonia przeniesie się na stadion Hetmana. Wtedy będzie można pokazać prawdziwą meksykańską falę, jak za dawnych lat, jak podczas występów w Ekstraklasie pod koniec lat 80. A tu już atak chorzowskiej drużyny. Widzimy, groźna sytuacja, doskonale wychodzi jeden z zawodników. Na szczęście dla Jagiellonii nie zakończył celnym strzałem. Zawodnikiem, który strzelał, był Piotr Ćwielong. I jeszcze jeden atak chorzowskiej drużyny. Chorzowianie po stracie bramki musieli zaatakować i kolejna groźna sytuacja, kolejna niewykorzystana. W tym momencie to Jagiellonia utrzymywała się w drugiej lidze. Ruch musiał doprowadzić do wyrównania. Reginis, zagranie do Kobeszki, doskonała sytuacja. Kobeszko jest już przed polem karnym. Popatrzmy, co zrobi. Strzela na bramkę! Piłka jednak minimalnie, minimalnie minęła słupek. 75. minuta spotkania, kwadrans do końca. No, gdyby Wojtek Kobeszko celnie uderzył, byłby po sprawie. Byłby 2-0 i w zasadzie, no tutaj Wojciech Kobeszko łapie się za głowę, sędzia nie wskazał na rzut rożny. Nakazał grę od bramki. Na to kolejny atak chorzowskiego Ruchu. Doskonała interwencja Andrzeja Olszewskiego. Zawodnikiem, który strzelał, był Suker. Przepraszam, zawodnikiem, który strzelał, był Ariel Lindner. I to już końcówka. Raz jeszcze doskonała obrona. Doskonałe wyjście naszego bramkarza. W zespole białostockiej Jagiellonii w 76. minucie za Danielewicza na boisku pojawił się Tomasz Wołczyk, natomiast za Dzienisa na 6 minut przed końcem meczu wszedł Marcin Strzeliński. I ponownie chorzowianie, końcówka meczu. Kolejny strzał na bramkę, groźny strzał na bramkę, na szczęście niecelny. Olszewski kontrolował lot piłki. Mecz zbliża się do końca, to już ostatnie minuty. Oj, nieładne zagranie zawodnika z Chorzowa. Żółta kartka.
To Bartos otrzymał tą żółtą kartkę. No rzeczywiście nie było to ładne zagranie zawodnika Ruchu Chorzów. I już rzut wolny. W spotkaniu rundy jesiennej, które odbyło się w Chorzowie, Białostoczanie zremisowali 1-1, tracąc bramkę w ostatniej niemalże akcji. A szkoda, gdyby tamto spotkanie zakończyło się zwycięstwem, dziś Jagiellonia byłaby spokojna, spokojnie rozgrywałaby to spotkanie. No ale takich utraconych niemalże w ostatniej chwili punktów można w tym sezonie naprawdę wyliczyć sporo. Jeszcze atakują chorzowianie. Popatrzmy, już są pod naszą bramką. 3-4 zawodników w polu karnym. Nie będzie jednak przerwana gra. Jest faul. Leży na boisku któryś z zawodników w żółto-czerwonych strojach. To chyba jest Strzeliński. Już wbiega masażysta Wojciech Piechowski. Coraz mniej czasu, coraz mniej czasu, coraz większe emocje na stadionie przy ulicy Jurowieckiej. Końcówka meczu. No na pewno piłkarze w tym momencie, trenerzy i wszyscy marzą, aby to spotkanie dobiegło końca. Oczywiście dobiegło końca takim wynikiem, który w tej chwili jest 1-0. I już białostoczanie na połowie przeciwnika i w tym momencie 90. minuta spotkania. Okazuje się, że sędzia doliczy aż 5 minut. Zbulwersowani kibice. Jeszcze 5 minut wielkich emocji, a tu nieliczna grupka, słyszymy, nieliczna grupka kibiców z Chorzowa dopinguje swój zespół. Teraz zamieszanie w polu karnym, w narożniku boiska. Piłka opuszcza plac gry. Jakieś przepychanki, będzie chyba rzut wolny dla białostockiej drużyny, jednak nie, jednak będzie out. Już Sobolewski będzie wyrzucał piłkę z autu. Jakże nerwowe końcowe minuty tego spotkania. Co prawda nawet gdyby Jagiellonia nie wygrała tego meczu, nie straci ostatecznie szans na drugą ligę w przyszłym sezonie, no ale będzie musiała wtedy rozgrywać barażowe spotkanie najprawdopodobniej z zespołem Stali Rzeszów. I Chorzowianie, jeden z ostatnich ataków tej drużyny. I piłka dla Ruchu Chorzów na wysokości pola karnego, a więc niebezpieczna, niebezpieczna sytuacja.
Popatrzmy już pod polem karnym i będzie rzut rożny. A więc jeszcze emocje. Bartos nabił na jednego z naszych zawodników i będzie rzut rożny. Dośrodkowanie. Wawrzyńczok, groźna sytuacja! No i proszę Państwa, niewiele brakowało. Jeszcze zawodnicy z Chorzowa. Ależ to była groźna sytuacja. Jeszcze sytuacja niewyjaśniona, popatrzmy. No i na szczęście piłkę przechwytują w tym momencie białostoczanie. Groźnie główkował z 6, może 7 metrów Wawrzyńczok. Piłkę odbił Olszewski. Później jeszcze, no niemalże z linii bramkowej wybił ją Strzeliński. I teraz jeszcze akcja naszego zespołu. Biegnie z piłką. Jest faulowany Sobolewski. Będzie rzut wolny. A więc jest szansa, że białostoczanie zdobędą w końcówce drugą bramkę. No to byłoby piękne zakończenie tego meczu i całego sezonu. No ale rzeczywiście moment nieuwagi mógł kosztować białostocką drużynę utratę gola. Troszeczkę niepewnie obronił ten strzał Olszewski. Całe szczęście, że był wprowadzony na boisko na końcowe minuty. Strzeliński wybił tą piłkę. No ale teraz rzut wolny dla białostockiej Jagiellonii. Spokojnie, spokojnie. Jak rozegrają ten rzut wolny? No niestety chorzowianie przechwytują piłkę. Teraz faulowany przez Speichlera, zawodnik chorzowskiego Ruchu. Będzie rzut wolny. Jeszcze pewnie chorzowianie zaatakują. Może nawet całą drużyną. Już są pod naszym polem karnym groźnie. Na szczęście sytuacja wyjaśniona. Piłka w rękach bramkarza, ale zdaje się, że zawodnik atakujący faulował. Tak, jest rzut wolny i rzutem wolnym wznawią grę białostoczanie. Coraz mniej czasu, końcowej minuty. Jaka dramaturgia w tej chwili. Wszyscy czekają na gwizdek sędziego. Sobolewski, oj, niestety nie opanował tej piłki, szkoda. I ponownie wznawiać grę będą zawodnicy z Chorzowa. Kibice już zniecierpliwieni. Jeszcze jedna akcja Ruchu, jeszcze bronią się białostoczanie.
To już ostatnie fragmenty. Skoncentrowani białostoczanie. Zobaczmy jeszcze jeden groźny atak. Jest tam na szczęście któryś z obrońców białostockiej drużyny. I faul, i będzie rzut wolny. Nie, w tym momencie jest koniec meczu. W tym momencie jest koniec meczu. Tak więc widzimy radość ogromna białostockich zawodników. Jagiellonia pokonuje chorzowski Ruch 1-0 i tym samym białostoczanie utrzymują się bez konieczności rozgrywania spotkań barażowych w drugiej lidze. Widzimy, cieszą się piłkarze, cieszą się trenerzy. Witold Mroziewski, Mirosław Dymek, masażysta, kierownik, pan Wołczyk, masażysta Wojtek Piechowski. Ekipa, która no, jest zespołem niemalże każdego dnia. No i cieszą się piłkarze, cieszą się kibice zgromadzeni tak licznie na stadionie przy ulicy Jurowieckiej. Niestety chorzowski Ruch będzie musiał rozgrywać mecze barażowe. Jagiellonia ostatecznie w drugoligowej tabeli sezonu 2003-2004 zajęła 9. miejsce, na 10. miejscu Piast, który wygrał z Polarem Wrocław 2-0, a Ruch ostatecznie na miejscu 11 i to właśnie Ruch Chorzów grać będzie ze Stalą Rzeszów spotkania barażowe. Podsumujmy może ten sezon. Udana runda jesienna, 21 punktów, troszeczkę słabsza niestety runda wiosenna. Jesienią białostoczanie no, przez kilka kolejek byli nawet liderem drugiej ligi. Odnieśli kilka bardzo dobrych rezultatów, między innymi pokonując Radomsko, Zagłębie Lubin, wygrywając z Cracovią, z ŁKS-em. Wiosna nie była już tak udana. Przypomnijmy może porażka na początek z Radomskiem, następnie nieszczęśliwy remis z Arką, utrata bramki w końcówce meczu. No tych utraconych bramek w końcówkach było naprawdę sporo. Tu widzimy, piłkarze białostockiej Jagiellonii dziękują kibicom. No ale na szczęście wygrane między innymi z Piastem Gliwice, wygrana z Aluminium, z Polarem Wrocław, kilka zwycięstw, kilka remisów cennych wyjazdowych z ŁKS-em bezbramkowo, ze Stasiakiem, mecz przedostatni pozwoliło Jagiellonii. No i oczywiście to zwycięstwo z chorzowskim Ruchem pozwoliło Jagiellonii uniknąć konieczności rozgrywania spotkań barażowych. Cieszą się kibice, cieszą się. Tutaj widzimy, piłkarze oddali chyba kibicom swoje koszulki. I prezes Lech Rutkowski już podrzucany przez zawodników białostockiej Jagiellonii. No ciekawi jesteśmy, jak będzie wyglądała drużyna w nowym sezonie, jak będą wyglądały przygotowania.
I wierni kibice, a za chwileczkę opinie bohaterów spotkania. Marcin Kośmicki, Wojciech Kobeszko i trener Mroziewski.
Krótko co na mecz, na pewno mecz ciężki, ciężki przeciwnik przyjechał tutaj po punkt, ustawił się bardzo defensywnie i próbował nas kontrolować, ale nic z tych ataków za bardzo nie wynikało. My natomiast zaczęliśmy od skomasowanych ataków. Pierwsze dwie sytuacje w drugiej połowie niewykorzystane, spokój z tyłu i wykorzystane sytuacje w pierwszej połowie na początku, co uspokoiło nas troszeczkę, aczkolwiek Ruch chcąc zremisować tutaj musiał ruszyć, stąd na pewno mocno nas przycisnął, ale wyszliśmy z tej opresji w cało, zdrowo i Jagiellonia na dzień dzisiejszy zostaje w drugiej lidze.
Ja przede wszystkim chcę powiedzieć o takiej rzeczy. Bardzo dużo było podtekstów przed tym spotkaniem, niepotrzebne podgrzewanie atmosfery. Utrzymaliśmy się w sportowej walce. Jak widzieliście Państwo, Polski Związek Piłki Nożnej zabezpieczył się nawet 4 obserwatorami, 6 kwalifikatorami, jeszcze tam powiedzmy kimś jeszcze. Sędziowie prowadzili zawody sportowo, wszystko się rozstrzygnęło na boisku. Twierdzę, że byliśmy zespołem mimo wszystko lepszym.
No najważniejsze, że wygraliśmy ten ostatni mecz z Ruchem 1-0, gdzie utrzymaliśmy się bez baraży. Jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi. Udajemy się na zasłużone wakacje i z nadzieją będziemy przygotowywali się do następnego sezonu.
W końcówce odnalazłeś się, odnalazłeś swoją formę strzelecką, strzeliłeś jakże ważne bramki w przedostatnim meczu, no i w tym decydującą bramkę.
No zgadza się, bardzo się z tego cieszę. Mam nadzieję, że wszyscy wybaczą mi wcześniejszą nieskuteczność tą końcówką sezonu. Podreperowałem sobie dorobek bramkowy i humor, także mam nadzieję, że wszystko będzie ok.
Ja już Państwu dziękuję za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że w nowym sezonie drugoligowym również będziemy mieli okazję przedstawiać fragmenty spotkań drugoligowych. Tak więc raz jeszcze dziękuję za uwagę i do zobaczenia.